Cześć, witam Cię na treningu mięśni dna miednicy. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu, zaczynamy! Pierwsze ćwiczenie to ruchy miednicy w klęku podpartym. Wyobraź sobie, że między pośladkami masz pędzelek i chcesz narysować duże kółko. Pamiętaj, żeby ruch prowadzić z oddechem. Kiedy miednica idzie w tył, robisz wdech, z wydechem podwijasz delikatnie miednicę pod siebie. Skup się na tym, aby ruch zachodził w dolnej części kręgosłupa. Powtórz krążenie bioder na drugą stronę. Następnie przejdź do pozycji kolankowo-łokciowej i wykonaj teraz ruch miednicy do tyłu i do przodu. Kiedy robisz wdech, miednica idzie w tył, pośladki się rozciągają, brzuch się rozluźnia. Z wydechem miednicę podwijasz delikatnie pod siebie, pośladki delikatnie się napinają i brzuch też delikatnie się napina. Następnie przechodzimy do ruchów miednicą w leżeniu na plecach. Również ten ruch jest z oddechem. Kiedy miednica jest w tył, robisz wdech, z wydechem podwijasz delikatnie pod siebie. W ruchu podwinięcia miednicy możesz też użyć siły od stóp, tak jakbyś chciała stopami odbić się od podłogi. Staraj się ten ruch wykonywać powoli, nie spiesz się. Twoje dno miednicy pracuje z przeponą, zatem zajmiemy się oddechem przeponowym. Połóż ręce na żebrach. Kiedy robisz wdech, wyobraź sobie, że dłonie oddalają się od siebie. Na wydechu dłonie delikatnie się przybliżają.
Zajmiemy się aktywacją dołu brzucha. Połóż sobie dłonie na spojeniu łonowym oraz na kolcach biodrowych, czyli kościach wystających z przodu. I wyobraź sobie, że na wydechu chcesz delikatnie te trzy elementy kostne napiąć i delikatnie przybliżyć do siebie. Poczuj, że pod Twoimi dłoniami Twoje mięśnie brzucha aktywują się, delikatnie napinają, zasysają do środka. Do poprzedniej aktywacji dodaj ruch miednicy. Kiedy podwijasz miednicę, napinasz delikatnie struktury, spojenie łonowe, kolce biodrowe, a na wdechu rozluźniasz. W kolejnym ćwiczeniu chcesz napiąć mięśnie dna miednicy. Wyobraź sobie cewkę, pochwę, odbyt i te trzy otwory chcesz delikatnie zamknąć i zassać do góry, do środka, następnie rozluźnić. Staraj się rozluźnienie zrobić na wdechu, a napięcie na delikatnym wydechu, jakbyś chciała oddychać przez słomkę. Do aktywacji dołu brzucha i dna miednicy dodaj uniesienie nogi na wydechu, tak aby kontrolować napięcie swojej miednicy. Staraj się nie bujać biodrami.
Kolejne ćwiczenie to unoszenie bioder. Delikatnie podwijasz miednicę i kręg po kręgu unosisz miednicę do góry. Staraj się napiąć dno miednicy. U góry weź wdech, rozluźnij i z wydechem opuszczasz miednicę do dołu i napinasz znów dno miednicy. Na dole weź wdech, rozluźnij, z wydechem podwijasz miednicę, napinasz dno miednicy, unosisz do góry. U góry robisz wdech, rozluźniasz dno miednicy i z wydechem opuszczasz biodra w dół, napinając dno miednicy. Zatrzymaj biodra w górze i wykonaj znów napięcie, spojenie łonowe i kolce biodrowe, jakbyś chciała te struktury przybliżyć do siebie, tak abyś poczuła napięcie delikatnie dołu brzucha. Cały czas miej podwiniętą miednicę, tak abyś czuła też, że pośladki utrzymują tą pozycję. Zatrzymaj biodra w górze i wykonuj odrywanie raz jednej, raz drugiej stopy od podłoża. Ważne jest, aby Twoje biodra tutaj były na jednej linii. Staraj się nie bujać biodrami. Zanim oderwiesz jedną nogę, dociśnij drugą. Poczuj, że stabilizujesz to swoimi mięśniami nóg i pośladków i dopiero oderwij drugą nogę. W prostszej wersji ćwiczenia spróbuj, aby Twoje stopy były razem złączone ze sobą. Kolejne ćwiczenie to delikatne unoszenie bioder ze skupieniem się na aktywacji pośladków. Staraj się mocno stopy wciskać w podłoże, podwijać miednicę do momentu, kiedy poczujesz pierwsze uczucie napięcia pośladka. W kolejnym ćwiczeniu usiądź na guzach kulszowych i wykonuj ruch odrywania guza kulszowego. Raz jeden, raz drugi guz kulszowy.
Kolejne ćwiczenie to spacer na pośladkach, na guzach kulszowych. Najpierw do przodu, a później do tyłu. Kolejne ćwiczenie to aktywacja mięśni dna miednicy w siedzeniu. Wyobraź sobie, że guzy kulszowe chcesz przybliżyć do siebie i zassać do góry, do środka. Zatrzymaj to napięcie, spokojnie oddychaj. trzy, dwa, jeden. Rozluźnij. Zatrzymaj rozluźnienie na trzy, dwa, jeden i następnie znowu przybliż guzy kulszowe, podciągnij je do góry, jakbyś chciała je zassać do środka. Zatrzymaj. cztery, trzy, dwa, jeden. Spokojnie oddychaj, rozluźnij. I powtarzaj. Przejdź do pozycji klęku podpartego i wysuwaj naprzemienną rękę i nogę, starając się, aby Twój kręgosłup był prosty. Nie wyginaj się w odcinku lędźwiowym. Powtórz ćwiczenie na drugą stronę. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że trening Ci się podobał. Zasubskrybuj, daj komentarz, daj lajka. Do zobaczenia na kolejnym treningu.